Zobaczcie, kochani, tutaj jest Silberreiher, czyli czapla. Ta biała czapla, która jest. Ja będę podchodziła i ona za chwilę na pewno będzie odfrunie. Tu jest. Tu jeszcze ona jest. Odfrunęła. To jest właśnie ta biała czapla. Silberreiher. Po niemiecku nazywa się. Już odfrunęła, wystraszyłam ją. Ale to jest bardzo rzadki ptak. I mamy tutaj nasze kaczuchy.